Siemaneczko, mordeczki, dzisiaj nagrywam. Wyjaśniam się, czemu miałam ogranicznik czasu. Ogranicznik czasu miałam dlatego, że w koszu było aż tysiąc cztery zdjęcia po prostu usuwane. To jest rezonans, ale mam go trochę spuchniętego przez, ee, przez słońce. I teraz już jestem do kuzyna, mama jest z tyłu i tam mama, <laughs> czyli dziadek. Um, zaraz będę musiała um, kończyć i ten filmik pójdzie trochę później, bo um, po prostu mam mało baterii. Jeszcze jesteśmy tu pełne dwa tygodnie. Pełne, więc git. Mieliśmy to w niedzielę wracać. A postanowiliśmy, że po prostu w, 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 w dwa tygodnie wyjedziemy. Miało być w niedzielę w tym tygodniu, ale no, jeboj. Mieliśmy jechać jutro do y, aquaparku, czy tam Aqua Worldu, chyba Water World, ale chyba aquaparku. Mm. Tak, aquaparku mieliśmy jechać jutro, ale jeszcze coś się poparzyliśmy. To jest minus. No, więc no. Teraz tak na mnie patrzą, bo wiecie, nie typowo się widzi taką jedenastolatka, którą mam z Polski na Chorwacji, która chodzi gada do telefonu, jakaś totalna idiotka. Bo gdzieś tam z tyłu są rodzice. Więc um, mama czy dziadek. Więc no. Muszę sobie ekran w ogóle w domu wyczyścić. Nie można ani powiększyć, ani zmniejszyć w tym trybie. Więc sad. Bo mnie wszystko boli. Prawie w sensie. Boli mnie trochę w pasie. Się tam, jak wiecie, przy tyłku mnie trochę boli. E, trochę ramiona. No. Jeszcze rozpuszczę sobie włosy chyba, bo już były suche, więc czas na rozpuszczenie ich. Więc no. Co się na mnie gapią? Żeby to były dziewczyny. Jak nie mają YouTube'a, to nie wiadomo, o co chodzi mi. Więc no. Aha. Już mam pięć procent do kuzyna. Sobie podłączyć ten u nich telefon. Ojej.
Więc przerwę chwilę. Teraz będzie beczka i skręcamy. A jeśli ten filmik trafi o wiele później, najwyżej o którejś w nocy pójdzie. A chciałam nagrać by coś o trzeciej w nocy, ale o trzeciej w nocy to gdzie sobą. No. Idziemy. To jest wszystkie totalnie. Co tak wolno? Jak zawsze. Na pierwszym idę. Tylko jest pies czy co? Pies. Bo tak jak zawsze tędy przechodzimy, czy tutaj przechodzimy, to jest słabo, bo coś na nas tutaj w kolcu uderza i piesiu tu jest. Piesku, nie szczekaj. Coś tam jedzie. Nie jedzie, dobra, idziemy. Ja idę w górę. No co? Jak zawsze idę jako pierwsza. Nie wiem czemu, ale szłam tylko bardzo, żeby sobie wiecie, idę pierwsza. Saszku, nie szczekaj. Dobar dan. Śmieszne. Się nie zbyło się. Jak się przechodzę, nie? I wszyscy mi mówią dobry dan, dobry dan. Po chorwacku dobry dan to znaczy dzień dobry. Jest tak szczekał, żeby sobie co go usłyszałam. To widzę kawałek betonu padł. No oczywiście, że idę, bo ona zna. Hmm. Że to kiedy widzę, widzę przednią, to zawsze się albo wystraszę, albo się martwię o mnie. No to tak chodzę, bo ona wie. I jest ze mną tam z tyłu, nie wiem, czy tam widać. Bo trochę słońce. A tam, o, tam jest gdzieś. Jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt metrów ode mnie. Więcej. Nie no dobra, pół kilometra to jeszcze nie jest. Ale jakieś sześćset pięćset metrów. Może jest. Nie wiem ile metrów. Dlatego około od stu do trzystu jest. Mam procent. Tylko pięć.
O, jak fajnie się... Znowu mnie ludzie pękują, czy co to cholera. Dobra. Nie ma ich na balkonie. Kuzyna. Więc no. Ale zaraz powinien ktoś wyjść, coś czuję. No tak, taką pułapkę nam zrobili, nie? Podbiegniemy se. Nie mogę tak podbiegać. Zawsze tak robię, nawet chodzę często sama do domu, mam tyle samo kilometrów. To było za trzy, to kilka kilometrów tu jest. Gdzie tam na pewno nie jest. Tylko około z, z kilometr, dwa, no kilometr trzy. Jest jakieś trzy kilometry tu jest. Boże. W basenku. Jak zawsze idę pierwsza. I docieram pierwsza. Więc zobaczymy ich reakcję na mnie. Nic dla nich złego, bo już drugi, trzeci raz tu przychodzę. Sama. O. Więc odcinek będzie u nich w domu, więc no, bye.